Witam Was w nowym formacie na tym kanale, jakimi są najlepsze routery do danej kwoty. Dzisiaj przygotowałem dla Was 5 propozycji routerów do 500 zł. Na trzecim miejscu, dzięki swojej cenie wynoszącej na moment nagrywania tego filmu 399 zł, znalazł się router domowy Huawei 4G Router 3 Pro, znany również jako Huawei B535. Jest to router domowy LTE kategorii 7, co za tym idzie, obsługuje agregację dwóch pasm w konfiguracji QAM64 i MIMO 2x2. Ma on dwuzakresowe Wi-Fi 2,4 GHz do 300 Mbit na sekundę i 5 GHz do 867 Mbit na sekundę, łącznie do 64 urządzeń obsługiwanych w jednym czasie. Jest on wyposażony w 4 gigabitowe porty LAN, który jeden z nich jest również portem WAN, co za tym idzie, możemy wykorzystać router jako router do internetu kablowego. Jeden port telefoniczny RJ11 i dwa zewnętrzne złącza antenowe, a na przedniej części urządzenia znajdziemy diody ze statusem podłączenia do sieci komórkowej oraz poziomem zasięgu. Na trzecim miejscu znalazł się router domowy TP-Link Archer MR600, kosztujący na moment nagrywania filmu również, tak jak poprzedni na trzecim miejscu ex aequo Huawei B535, kosztuje on 399 zł. Ma on LTE kategorii 6, co za tym idzie, obsługuje agregację dwóch pasm w konfiguracji QAM64 2x2. Ma on dwuzakresowe Wi-Fi 2,4 GHz do 300 Mbit na sekundę i Wi-Fi 5 GHz do 867 Mbit na sekundę, łącznie do 64 urządzeń. Jest on wyposażony w 4 gigabitowe porty LAN. Jeden z nich jest również portem WAN, co za tym idzie, możemy wykorzystać router jako router do internetu kablowego. Slot na kartę pamięci, dwa złącza antenowe SMA z dwiema odkręcanymi antenami w zestawie, a na przedniej części urządzenia znajdziemy diody ze statusem podłączenia do sieci WAN, sieci komórkowej, statusem LAN i Wi-Fi oraz poziomem zasięgu. Tutaj przechodzimy do routerów ZTE. Tutaj mamy ciekawą sytuację, bo na drugim miejscu znalazł się router ZTE MF286R. Jest to router domowy LTE kategorii 6, co za tym idzie, obsługuje agregację dwóch pasm w konfiguracji QAM64 i MIMO 2x2. Ma on dwuzakresowe Wi-Fi 2,4 GHz do 450 Mbit na sekundę i 5 GHz do 867 Mbit na sekundę, łącznie do 64 urządzeń. Jest on wyposażony w 4 gigabitowe porty LAN. Jeden z nich jest również portem WAN, co za tym idzie, możemy wykorzystać router jako router do internetu kablowego. Ma dwa porty telefoniczne RJ11 i złącze USB, a także dwa złącza antenowe, a na przedniej części urządzenia znajdziemy diody ze statusem włączenia urządzenia, statusu Wi-Fi, VoIP, podłączenia do sieci 3G/LTE i zasięgu tej sieci.
Na pierwszym miejscu znalazł się router domowy, również ZTE MF286D kategorii 12. Jest to router domowy LTE kategorii 12. Co za tym idzie, obsługuje on agregację dwóch baz w konfiguracji QAM 256 i MIMO 4x4. Ma on dwuzakresowe Wi-Fi 2,4 GHz do 450 Mbit na sekundę i 5 GHz do 867 Mbit na sekundę, łącznie do 64 urządzeń. Jest on wyposażony w 4 debiutowe porty LAN. Jeden z nich jest również portem LAN, co za tym idzie, możemy wykorzystać router jako router do internetu kablowego. Ma porty telefoniczne RJ11 i złącze USB, a na przedniej części urządzenia znajdziemy diodę ze statusem połączenia urządzenia, statusu Wi-Fi, VoIP, <clears throat> podłączenia do sieci 3G i LTE i zasięgu sieci. Wszystkie ceny były to ceny najniższe, jakie udało mi się znaleźć w elektromarketach lub u operatorów w ofercie bez urządzenia. Jeżeli masz pytanie dotyczące internetu mobilnego, światłowodu, wyboru oferty slash urządzenia, napisz je w komentarzu na maila tenodneta@gmail.com. Możesz napisać również wiadomości na Facebooku tenodneta, Instagramie tenodneta.pl lub na Twitterze. Linki są w opisie. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!